Hej, dzień dobry wszystkim. Jesteśmy w trakcie siania buraka cukrowego i będziemy teraz dosypywać nasiona.
No, zaczynamy!
<laughs> Zapraszam.
Zaczynamy. Dobra. Teraz mieliśmy takie nasiona, one mają być lepsze na chwościka, mało się mniej ich tam imać, także zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. A teraz będziemy siali nasze.
Nasiona polskiej hodowli.
Tak jest. Dobra, próbujemy.
E, siejemy pod cukrownię Krasny Staw.
Polski cukier.
Polski cukier.
Siejemy z obawą, bo mają być przymrozki, mają być deszcze, ale czas już,
Śnieg nawet chyba jakiś też zapowiadają.
tak, czas już siać, dlatego nie patrzymy na pogodę, zobaczymy, będzie widać.
Część osób już zasiała u nas w okolicy, tak naprawdę chyba jesteś jednym z ostatnich.
No, zawsze byłem pierwszy, a teraz...
Nie no, nie mamy też, słuchajcie, ta ziemia, ona nie jest jakaś strasznie wilgotna, jest, e, tak jak tutaj widać, e, troszeczkę wilgoć ma, ale czy jakoś specjalnie dużo to nie. Co?
Dobra, mamy wsypane, jedziemy z burakami. Mamy też w tym roku, e, próbujemy czegoś nowego. Lejemy oprysk pod nasionka P F, P, P Focus.
Fokus? D.
Tak, tak, to są te przewody, którymi leci właśnie ten płynny nawóz.
Mhm.
Ala fosfor. No zobaczymy, zobaczymy, czy to jakieś będą rezultaty, czy nie. Bardziej
I to jest ta, ta skrzynia na ten yy, fosfor, tak?
tak, tak, na ten płyn. Bardziej braliśmy to pod warzywa, no ale zobaczymy, czy jakiś będzie rezultat
No próbujemy, zobaczymy. Ale faktycznie trochę, trochę tych, tych yy, przewodów jest.
przy buraku cukrowym. No, przewodów jest. Tak, pod każdy rządek będziemy widzieli, także jedziemy dalej siać.
Kiedy mamy odbiór buraka cukrowego w tym roku?
Grudzień chyba.
Jakoś w grudniu mamy odbiór buraka cukrowego.
Znowu późno. Wilgoć jest.
Pięknie ziemia jest przygotowana. Wczoraj była agregatowana. Jest piękna, przygotowana.
No, tylko, tylko teraz to nasionko znaleźć.
Tylko teraz
Mamy jeden, mamy drugi.
możesz przysunąć, zobaczyć tutaj nasionka. Mniej więcej co piętnaście centymetrów?
Nie.
Co ile?
Co dwadzieścia, co dziewiętnaście.
Mhm, co dziewiętnaście centymetrów, tak?
Dwa.
I głębokość, no ile tutaj mamy?
Dwa centymetry chyba.
Dwa centymetry mniej więcej. O, jest tam, był, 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 wy, wyrzuciłeś go.
One są niestety niewielkie i tak jak widać, e, już są oblepione ziemią, więc ciężko je już wychwycić. Tak, no już, już ciężko je zobaczyć nawet.
Zielony. No dobra. Zobaczymy.
Ile w tym roku obsiewamy hektarów?
trzynaście.
trzynaście. Lędem siejemy. E...
No cóż, jedziemy.
A teraz przed sianiem buraków coś jeszcze dawałeś?
Sól poszła.
Sól potasowa.
Tak. Sól potasowa. Teoretycznie nie było dane ani grama fosforu. Tylko tutaj jest, będzie w tym płynie.
A, bo fosfor idzie w płynie.
Tak.
Tu możesz yy, zobaczyć, zobaczcie tutaj, jak są yy, zamontowane te przewody. Trochę ich jest. Tu mamy też jakąś skrzynkę informacyjną. Mhm. O, kurzone strasznie. Jak widać, bardzo się kurzy.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
O, i towarzysz przyszedł. <laughs> Zobaczcie, to jest mój towarzysz. Uratowałam jej życie, a teraz jest taka bardzo wdzięczna. I zawsze towarzyszy nam w pracach.
Chyba tobie.
Ostatnio jak e, coś tam robiłam w polu, to nawet siedziała ze mną w traktorze. No.
Dobra, jedziemy.
To jedziemy. Zapraszam. To jest aplikacja zrobiona
Do tego zestawu.
do zestawu. No dobra, odkładam i idę.
Dobra.
No to miłego siania. Pozdrawiamy.
Давай двигай, чем тебя мама наградила. Поправь корону, чтобы не давила. Она идеальная, но есть один минус. Минус, минус, корона ее минус. Корона минус, м-м. Корона ее минус. Корона минус, м-м. Корона ее минус. Шеки, шеки, давай двигай телом. В этом я буду твоим супер суперменом. Шеки, шеки, она будет бомба. Эта девочка анаконда.
I'm unstoppable. I'm a pusher with no brakes. I'm invincible. Yeah, I win every single game. I'm so powerful. I don't need batteries to play. I'm so confident. Yeah, I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. Unstoppable today. I'm unstoppable today.